Prawdziwa motywacja nie płynie z tego, że wiesz, że kiedyś osiągniesz swój cel i wtedy życie będzie wspaniałe. Wynika ona z dobrych decyzji życiowych i jest proporcjonalna do twojego poziomu szczęścia. Aby ją obudzić, musisz się zająć swoją teraźniejszością, a nie tylko przyszłością. Możesz namówić się, aby działać, gdy jedyną nagrodą jest odroczona w czasie nagroda, ale będziesz musiał przekonywać się codziennie, aby zrobić kolejny krok. To droga przez mękę. Takie podejście wymaga ciągłego wmawiania sobie, że jak tylko osiągniemy sukces, to będziemy szczęśliwi. Tylko po co czekać na szczęście do momentu osiągnięcia celu? Jeśli warunkujesz poczucie szczęścia swoimi osiągnięciami, nie rozumiesz, czym jest szczęście. Możesz być pewien, że w ten sposób nigdy go nie doświadczysz. Szczęście i bezwarunkowa motywacja to bliscy przyjaciele. Kto wie, może nawet bliźniaki. Zaraz się dowiesz, dlaczego. Jeśli chcesz codziennie rano wstawać przepełniony motywacją do życia i działania, potrzebujesz czegoś więcej niż tylko atrakcyjnych celów. Taki stan zagości w twoim życiu, gdy 1. Wiesz, czego chcesz od życia i zdecydowałeś się po to sięgnąć. 2. Twój plan na przyszłość jest w pełni zgodny z twoimi prawdziwymi pragnieniami. 3. Wiesz, że droga do tego celu będzie pełna przygód, wyzwań i rozwoju. 4. Twój pomysł na życie jest w pełni zgodny z tym, kim jesteś i jaką masz osobowość. To jest praca, którą trzeba wykonać przed postawieniem sobie celów. Spisanie celów na papier to wisienka na torcie. Zrealizowanie tych 4 punktów znacząco wpłynie na twój poziom szczęścia. I to właśnie ta wewnętrzna radość jest zapalnikiem prawdziwej motywacji do działania. Przepis jest prosty, najpierw szczęście, potem motywacja. Dlatego pamiętaj, dobry cel to cel, który zmienia twoje życie już w momencie jego stawiania. Nie dzień później, nie miesiąc później, ale już w chwili, gdy podejmiesz świadomą decyzję o realizacji wybranego celu. Cel nie powinien więc być tylko jakimś momentem w przyszłości, dzięki któremu kiedyś wreszcie staniesz się szczęśliwy. Cel nie powinien sprawiać, że twoje życie staje się trudniejsze. Dobry cel jest efektem tego, że wcześniej zadbałeś o wszystkie 4 wymienione wyżej punkty. Taki cel pobudzi w tobie energię do życia już tu i teraz, niezależnie od tego, jak odległy będzie i niezależnie od tego, ile pracy będziesz musiał włożyć w jego realizację. Jeśli w momencie decydowania się na nowy cel już czujesz inspirację, motywację i radość, to jest cel, za którym warto podążać. Postawienie sobie takiego celu nie jest łatwe, bo wymaga pozbycia się wielu ograniczających schematów społecznych i blokad emocjonalnych.
Wymaga dużej znajomości siebie i swojej osobowości, wymaga nawiązania kontaktu ze swoimi potrzebami i pragnieniami. To jedne z najważniejszych zadań, jakie masz do wykonania podczas swojego pobytu na tej planecie. Dzięki temu masz szansę żyć pełnią życia, tu i teraz przez resztę twoich dni. Nieważne, że taki cel może wymagać od ciebie nawet lat pracy. Moment, w którym decydujesz się iść ścieżką zgodną z głosem twojego serca, to moment, w którym twoje życie się zmienia. Nawet jeśli przed tobą długa i kręta droga. Pierwszym krokiem zawsze jest decyzja. Wybierz życie, którego naprawdę pragniesz. A jeśli czasem brakuje ci motywacji lub szukasz nowych sposobów na jej rozbudzenie lub zwiększenie jej poziomu, zapraszam cię do zapoznania się z 10-dniowym kursem Life Architect Naturalna Motywacja.